Projekt pod nazwą Współpracujmy, realizowany w ramach programu Erasmus Akcja Druga Partnerstwa Strategiczne. Współczesny rynek pracy zmienia się szybciej niż programy kształcenia. Coraz wyraźniej widać rozbieżność między tym, co oferuje kształcenie zawodowe, a tym, czego naprawdę potrzebują pracodawcy. Firmy coraz częściej szukają wykwalifikowanych pracowników, ale kursy zawodowe wciąż opierają się na ogólnych programach, które nie uwzględniają lokalnych realiów i konkretnych stanowisk. W efekcie absolwenci mają wiedzę teoretyczną, ale często nie są gotowi do pracy w danym zawodzie. Jak to zmienić? Czy pracodawcy mogą wpływać na to, czego i jak uczy się w szkołach? Czy da się połączyć świat edukacji z rzeczywistością firm? Właśnie te pytania zainspirowały nas do stworzenia międzynarodowego projektu, który łączy dwa kraje, Polskę i Turcję oraz dwa światy, edukację i przemysł, teorię i praktykę. Ten film to historia o współpracy, potrzebach i wspólnym poszukiwaniu rozwiązań. Zapraszamy do projektu, w którym edukacja spotyka przyszłość. W ramach projektu powołany został zespół projektowy, po dwóch przedstawicieli z każdej instytucji partnerskiej. Dołączyli do niego nauczyciele, instruktorzy zawodu oraz reprezentanci pracodawców z branży urządzeń dźwigowych z Polski oraz Turcji. Naszym celem było opracowanie nowoczesnych, praktycznych i dostosowanych do potrzeb rynku pracy materiałów dydaktycznych dla sektora dźwigowego. Nazywam się Hulusi Karatas.
My name is Hulusi Karataş.
Mieszkam w Serik, Antalya.
I am living in Serik, Antalya.
Jestem nauczycielem kształcenia zawodowego, nauczycielem przedmiotów technicznych, takich jak spawanie i obróbka metali.
I am a vocational educational teacher, a technical teacher like welding and metal works. Uh, I am working at the uh, Serik Orhan Gazi Vocational High School.
Pracuję w Serik Orhan Gazi Vocational High School. Nazywam się Maciej Pieprzycki.
My name is Maciej Pieprzycki. This project is about prepare with Turkish partner Serget training materials with cooperation between continuous vocational training uh, organization as, as our organization is, and with uh, companies representative, uh, curriculum of the course and the training materials that is related with labor market needs and uh, that uh, provide the skills for uh, students that are expected by labor market.
Projekt ten polega na przygotowaniu wraz z tureckim partnerem, Stowarzyszeniem Serget materiałów szkoleniowych, zrealizowanych wspólnie przez instytucje kształcenia zawodowego, którymi są nasze organizacje oraz przedstawicieli firm. W skład tych materiałów będą wchodzić program kursu i materiały dydaktyczne dopasowane do potrzeb pracodawców, które zapewnią kursantom umiejętności oczekiwane przez rynek pracy.
Nazywam się Monika Różak, jestem nauczycielem Zespołu Szkół Elektronicznych w Rzeszowie. Od dwudziestu trzech lat uczę elektrotechniki, elektroniki, przedmiotów automatycznych. Na pewno jest konieczność współpracy między przemysłem i szkolnictwem zawodowym. Zauważam taką potrzebę, ponieważ przemysł bardzo, bardzo ostatnio się rozwinął. Szkolnictwo zawodowe musi iść, że tak powiem, ręka w rękę z przemysłem.
Bo jeżeli nie nadążymy, to szkolnictwo zawodowe nie będzie po prostu potrzebne.
W ramach projektu zespół z Polski odbył wizytę studyjną w Turcji. Podczas spotkań z partnerem poznano system kształcenia zawodowego, zaplecze dydaktyczne oraz dobre praktyki we współpracy szkół z lokalnymi firmami.
Scena ze spotkania w biurze u partnera w Turcji. Trwa dyskusja. Partnerzy projektu intensywnie rozmawiają, gestykulując.
Eksperci z Polski mieli również okazję odwiedzić tureckich pracodawców, poznać ich oczekiwania wobec absolwentów oraz zebrać informacje na temat konkretnych kwalifikacji poszukiwanych na rynku pracy.
Obraz z miejsca pracy u jednego z tureckich partnerów. W tle widać różne urządzenia i narzędzia z branży dźwigowej. Partnerzy prezentują miejsce pracy.
Ostatniego dnia odbyło się wspólne spotkanie z pracodawcami i przedstawicielami tureckich instytucji kształcenia. W otwartej dyskusji poruszano możliwości zacieśnienia współpracy oraz sposoby lepszego dostosowania oferty edukacyjnej do potrzeb pracodawców.
Obraz spotkania w jednej z tureckich instytucji kształcenia siedzi grupa osób. Rozmawiają.
Efektem tej wizyty było nie tylko lepsze zrozumienie potrzeb pracodawców, ale także gotowość do wdrożenia sprawdzonych rozwiązań w Polsce. Dzięki obserwacji tureckiego systemu i nawiązanym kontaktom możliwe będzie podniesienie jakości i skuteczności kształcenia zawodowego oraz zacieśnienie współpracy instytucji z rynkiem pracy.
Obraz delegacji z Polski udającej się do jednej ze szkół w Turcji. Obchód po klasie, prezentacja urządzeń, nauczyciel tłumaczy i gestykuluje.
Kolejnym krokiem była wizyta delegacji z Turcji w Polsce. Do Rzeszowa przyjechali koordynatorzy, wykładowcy oraz przedstawiciele firm z branży dźwigowej. Pierwszego dnia odwiedzili siedzibę Edu-I T, zapoznali się z ofertą szkoleń, bazą dydaktyczną oraz naszym podejściem do nauki praktycznej. Rozmawialiśmy o potrzebach rynku pracy, roli firm w procesie kształcenia i konieczności elastycznego dopasowywania programów nauczania.
Spotkanie w biurze, obraz spotkania przy stole,
Następnego dnia skupiliśmy się na wizytach w centrach kształcenia zawodowego. Goście zobaczyli, jak w praktyce wygląda nauka zawodu oraz jakie technologie są wykorzystywane. Dodatkowo odwiedziliśmy firmę partnerską, by pokazać, jak edukacja może łączyć się z realnym środowiskiem pracy.
obraz różnych maszyn i narzędzi, dyskusja.
Dzień dobry, reprezentuję firmę Elektrolift, firmę z ponad pięćdziesięcioletnim doświadczeniem w zakresie U T B urządzeń transportu bliskiego. Dostarczamy, instalujemy, serwisujemy wszelkiego rodzaju urządzenia od wind osobowych, towarowych, szpitalnych, podnośników basenowych, urządzeń dla osób niepełnosprawnych. Kiedy przemysł i edukacja działają w symbiozie, uczniowie zdobywają umiejętności praktycznego kształcenia się. Firma natomiast zyskuje młodych, ambitnych specjalistów, którzy nadążają za, za przemysłem. Więc uważam, że taka współpraca jest bardzo potrzebna i takie działania jak te napawają optymizmem.
Trzeciego dnia odbyła się konferencja, w której wzięli udział wykładowcy, instruktorzy, przedstawiciele firm z branży dźwigowej oraz instytucji wspierających kształcenie zawodowe. Była to niesamowita przestrzeń do wymiany pomysłów, doświadczeń i zainicjowania wspólnych rozwiązań.
Obraz z sali konferencyjnej, prelegent mówi ze sceny, ludzie klaszczą.
Dzisiaj organizujemy konferencję w ramach projektu Erasmus, akcja druga, Partnerstwa Strategiczne, razem z partnerem z Turcji, Stowarzyszeniem Serget. Konferencja jest na temat współpracy kształcenia zawodowego z przedsiębiorstwami i z rynkiem pracy. Chodzi, celem jest, żeby porozmawiać o tematach, które spowodują zacieśnienie tej współpracy i spowodują to, że szkoły będą uwzględniały w swojej ofercie i w prowadzonym nauczaniu szkoły, ale również kursy zawodowe, instytucje, które świadczą kursy zawodowe, takie jak na przykład nasza instytucja, będą uwzględniały potrzeby pracodawców, aktualne potrzeby rynku pracy. Współpraca przebiega, znaczy tak naprawdę zaczynamy ten projekt. Jesteśmy na drugim etapie. Pierwszym etapem była nasza wizyta w Turcji, gdzie wizytowaliśmy szkoły zawodowe, centra kształcenia ustawicznego, pracodawców z branży dźwigowej i zbieraliśmy doświadczenia. Teraz jest drugi etap, gdzie delegacja z Turcji wizytuje tutaj u nas w Rzeszowie, gdzie również odwiedzamy zakłady pracy, odwiedzamy szkoły zawodowe, centra kształcenia ustawicznego i zbieramy informacje o potrzebach zarówno jednej strony, czyli pracodawców, jak i możliwościach kształcenia ustawicznego. I później zamierzamy wypracować tak, taki, tak zwane modelowe rozwiązanie, które będzie służyło temu, żeby inni się też tym inspirowali.
Prelegent na scenie, panel dyskusyjny, wypowiedź tureckiego pracodawcy.
Podsumowanie panelu. Ludzie biją brawo.
Po zebraniu cennych doświadczeń wspólnie z pracodawcami i specjalistami z Polski oraz Turcji, przystąpiliśmy do opracowania programu kursu oraz materiałów dydaktycznych dedykowanych firmom z branży dźwigowej. Kolejnym etapem była realizacja owego kursu, który przygotowywał uczestników do pracy jako monter i konserwator urządzeń dźwigowych.
Uczestnicy w trakcie kursu dokonują pomiarów, korzystają z różnych narzędzi, wyjaśnianie danego zagadnienia na tablicy, lutowanie.
Wybrałem ten kurs ze względu na zainteresowania z dziedziny automatyki, elektroniki, informatyki oraz mechaniki, a branża dźwigowa łączy te wszystkie kierunki kształcenia. Po tym kursie chciałbym zostać profesjonalnym instalatorem i serwisantem systemów dźwigowych, zajmować się ich konserwacją, instalacją oraz rozwiązywać problemy z branży mechanicznej lub od strony informatycznej. Na tym kursie dowiedzieliśmy się nie tylko od strony typowo mechanicznej, ale dowiedzieliśmy się również, jak dbać o nasze własne bezpieczeństwo podczas instalacji lub konserwacji tych urządzeń, a od strony takiej typowo mechanicznej to dowiedzieliśmy się, jak takie windy funkcjonują oraz jak rozwiązywać popularnie pojawiające się usterki.
Wybrałem ten kurs, ponieważ jestem zainteresowany dziedziną mechaniki oraz konstrukcją wind, sposób informatyczny, jak i oprogramowanie wind oraz sposób mechaniczny, w jaki sposób działają windy oraz w jaki, w jaki zadanie odpowiadają. Moimi oczekiwaniami po zakończeniu kursu jest chęć podjęcia pracy w tym zawodzie, ponieważ się nim interesuję. Bardzo mi sprawia to przyjemność oraz bardzo wydaje się to fajne i przydatne społeczeństwu. Na kursie nauczyłem się wielu bardzo prostych, jakże i złożonych rzeczy, tak jak programowanie oraz mechanika, jak, w jaki sposób działają windy, w jaki sposób są pisane programy obsługujące windy.
Ufamy, że przedstawiony model będzie inspiracją dla ośrodków kształcenia zawodowego oraz pracodawców do nawiązywania i rozwijania współpracy, która zwiększy skuteczność i atrakcyjność nauki zawodu. Wierzymy, że wspólnie stworzyliśmy solidny fundament oraz przetarliśmy szlak dla kolejnych branż, firm i instytucji. Dziękujemy wszystkim, którzy współtworzyli ten projekt.
Obraz kamizelki odblaskowej z napisem partnera, zdjęcie powołanego zespołu projektowego, loga partnerów.